Czy wstałem dopiero? Nie. O, jest Dezu. Elo. Elo. <laughs> No chuj ci chodzi. <laughs> Mikołaj. To jest Kopson? A czemu na koncie Deza gra? To serio? To serio Kopson gra? A myślałem, że tylko tak ściemniał. Kurde. Kopson gra w klocki, nie wierzę. No way, bro. A ty będziesz w Minecrafta grać serio? Kopson, czy nie? Czy w CS-a?
Ja?
No.
A ja powiedziałem tak? Nie, ja nie powiedziałem.
No mówili, że będziesz kopał klocki.
Tak, kto? No, to
No bo ja bym chciał zobaczyć, ja bym chciał zobaczyć, co by się na czacie u ciebie działo, jakbyś grał.
Nie, ja bym chciał zobaczyć, ile on by miał osób, ja bym chciał zobaczyć.
Wow, co by się nie działo?
Tylko kopia nie ma dystansu i on tego nie zrobi.
Ta.
No bo lag był.
Patrzyłem, ile wy macie godzin w to, nie? Kurwa, po 15-20 godzin i chuj. I zaraz, kurwa, zadacie i będziecie gówno mieli, nie?
No tak, no ja tak mam właśnie. I teraz siedzę i kopię, kopię, kopię.